Dawid, co powiesz? Szok, niedowierzanie. Hola amigo! Barcelona! Kochani, parę godzin temu wylądowaliśmy. Z rana od razu atakujemy piękną barcelońską plażę. To, do czego chciałbym was zainspirować, to to, że moi drodzy, naprawdę podróżowanie po świecie nie musi być drogie. Bilety za 120 zł od osoby. Wykupując bilety była możliwość, żeby auto wypożyczyć. I wyobraźcie sobie, że za 120 zł na 8 dni wypożyczyliśmy samochód. I to nie żart. Na 8 dni nowe auto, nowa Skodiczka mała. Nie ma to większego znaczenia. Przylecieliśmy tutaj. Jest po prostu, no powiem wam, niesamowicie. Kewinek, jak woda. Aaaa! No i jest do kąpania się, nie? <laughs> Ja chcę do obiektywu. Zbliżamy się do Camp Nou. Marzenia wielu, wielu tysięcy, milionów na całym świecie piłkarzy, by móc tam grać. Tu dzieciaczki trenują, rozwijają się. No, zaraz zobaczymy, jak wygląda legenda piłkarska. Weszliśmy do środka. No, kochani, na wejściu na stadion Barcelony. Dobra atmosferka, nie? Rozgrzewają tutaj plakatami ostro. A telewizorach wszystkie gwiazdy już zapowiadają, co się będzie zaraz działo. No, także się nie mogę doczekać. Także zaraz wchodzimy na stadium! Każdy z was chciałby tutaj stać teraz w tym miejscu i dawać wywiad, dobrze o tym wiem. Będąc, nieważne czy kochacie, czy nie kochacie Barcelonę, gdybyście dostali od nich propozycję współpracy, to jestem przekonany, że każdy piłkarz by się zgodził, chociaż może śpiewać, że nie, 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 nie chciałbym, bo nie lubię Barcy, Barca zła, to grać byś chciał. Zadajcie sobie jedno bardzo, ale to bardzo, bardzo ważne pytanie, bo osiągać sukcesy każdy chce. Każdy by chciał wieść życie marzeń fenomenalne. Możecie sobie tylko wyobrazić, jak najlepsi piłkarze żyją, jaka to jest przyjemność, jaki to jest honor, by grać w najlepszych stadionach świata. Ile dajesz z siebie każdego jednego dnia, żeby na takich stadionach grać? Spójrz sobie w lustro, pójdź do swojej toalety i spójrz sobie centralnie w lustro i zadaj sobie pytanie, czy ja daję z siebie wszystko, żeby to osiągnąć.
Kochani, jesteśmy w legendarnym miejscu, gdzie Messi, Cristiano Ronaldo. Tutaj z tej strony wychodzi Messi, tu Ronaldo i spotykają się teraz w tym miejscu właśnie, gdzie jesteśmy, na schodach prowadzących na główny stadion. Tu się musicie, kochani, ogarnąć i zrozumieć, że to nie są żarty, że te miejsca są rzeczywiste, że każdy z was jest w stanie tutaj być. Kochani, skupcie się na swoich marzeniach i dążcie do celu. Tylko w ten sposób jesteście w stanie realizować najambitniejsze marzenia. Wychodzimy na stadion. Wyobraźcie sobie, jakie to musi być uczucie, żeby wejść na główną murawę. To powiem wam, jak już patrzę na tą trawkę, to wygląda ona tak, jak powinna trawka wyglądać. Wygląda jak dywan. Powiem wam, wygodnie tutaj na tych siedzeniach FC Barcelony. Kochani, i teraz ja, będąc w tym miejscu, doskonale rozumiem błąd, jaki ja popełniłem, jak byłem młody. Nigdy tak naprawdę w wieku juniora nie byłem na żadnym stadionie, nie oglądałem moich idolów, bo mi się wydawało, że to jest abstrakcja i to generalnie mi się wydawało to, że to są jacyś ludzie z kosmosu. Teraz jak jestem na stadionie FC Barcelony i mam przyjemność tutaj siedzieć, mam przyjemność dotknąć tych siedzonek, na których Messi, Ronaldo generalnie tutaj siedzą i walczą. Kochani, no oni przeważnie grają, no ale <laughs> czasami się zdarzy jednemu albo drugiemu usiąść. Kochani, dopiero wtedy zaczyna się rozumieć, o co się walczy. I wy musicie wbić sobie do swoich głów, że wy nie po to gracie w piłkę, żeby być tam, gdzie jesteście. Teraz jeżeli gracie w czwartej, trzeciej, drugiej, pierwszej lidze, świat piłkarski tam się nie kończy. Musicie sobie wyobrazić i zrozumieć, co to znaczy być na Stadionie Narodowym, co to znaczy grać w najlepszym klubie świata. Kochani, jeżeli was nie będzie napędzać to wola, żeby tutaj żarty sobie robić z kolegą Ronaldo, no to wy nigdy tego nie osiągniecie. Wy musicie być głodni, jak po prostu wilki tego sukcesu, żebyście byli w stanie w ogóle mieć jakiekolwiek szanse, żeby to osiągnąć. I teraz te miejsca tutaj są zarezerwowane dla najwybitniejszych, dla najbardziej charakternych. I ta gra, która nazywa się piłka nożna, ona nie wybacza. To nie jest tak, że jesteś fajny z charakteru, ale leniwy i będziesz mógł tutaj siedzieć koło najlepszych piłkarzy na planecie Ziemia. No tak to nie wygląda. Także kochani, to co ja zrozumiałem, to to, że to wszystko jest rzeczywiste. To nie jest jakaś bajka, to nie jest jakaś baśń. To się zaczyna rozumieć dopiero wtedy, gdy zaczynamy osiągać sukcesy, zaczynamy się otaczać coraz to lepszymi zawodnikami, to do nas dociera, że to jest wszystko realne, to jest wszystko możliwe. I teraz nie obudźcie się za późno, bo wielu zawodników nie wywindowuje sobie tych marzeń wysoko, przez co jest leniami, przez co odpuszczacie, przez co nie dajecie z siebie maksa. Na takich stadionach jak Camp Nou Grają tylko ci najbardziej pracowici, także jeżeli wy macie naprawdę ambicje, żeby coś osiągnąć, jeżeli wy na serio chcecie, tak jak ja teraz, wstać po prostu, tak, <laughs> głową uderzyłem, jak nie pamiętam, który Polak, nieważne. Jak chcecie wstać, zrobić sobie tutaj kilka wdechów i wskoczyć na taką murawkę. Kochani, tylko dla najbardziej charakternych, tylko dla największych Spartanów w ogóle życia i bohaterów. Także proponuję wam zastanowić się, czego wy tak naprawdę chcecie i wychodzić na każdy trening z intencją i wolą, żeby coś osiągnąć, bo samo wam to na głowę nie spadnie. Ciao.